Kurwa. Nie, on jest kurwa, nie da przerzucić tak, no tak.
A, żeby się nie zasrał, kurwa. To jest mój brat. Kawał chuja, pokaż. 1,92 m. Brzydal, trochę kurwa go nie widać dobrze.
No dobrze, chyba.
To jest nasz monitor. Jebany monitor. Klawiatura.
<laughs>
Super klawiatura, stary.
I myszka też.
Myszka też. Proszę bardzo, allegro.pl. I teraz powiemy ci na wencie, żebyś coś powiedział. Do kamery, no.
No, powiedz coś do kamery.
Jaki znowu? A wy teraz coś, o Boże. Powiedz mu, żeby wziął tłuczek do męskiej w jaja walnął.
No, on cię dobrze słyszy, możesz mówić.
To będzie hit. To będzie hit, dawaj Immortal.
Morda, kapciu.
Krótkim po jajach.
A on
A to ja.
Nie, stań na rękach.
Weź mnie z kamery.
No dobra, teraz cię kameruję, kurwa, debil.
Stań na rękach.
Pokażę im trika, masz.
Słuchaj, stań na rękach, podskocz i pierwszy rękoma, zobaczymy, co wtedy zrobisz.
Czekaj, trika będzie robił.
Co to mam zrobić?
Trika.
Co będę robił?
Patrz, na prostych nogach dostanę do stóp. Mogę wam jeszcze tak pokazać. Nie, nie.
Triki, kurwa, robi gość.
Dobra, nie będę wam pokazywał, bo...
Ale to kurwa widać, że to cham, kurwa, ze wsi.